Kubkę też możemy w sumie wziąć. Weź, weź, pewnie. Myślałem, że ty jesteś kupą, a ty jesteś Dodo. E, no dobra. Kuźwa, gdzie my jesteśmy, że to... Boże. Przeraziłem się. Naprawdę podskoczyłem na fotelu. Hej, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved Primal Fear. E, nie wiem, połamałem chyba sobie na tym język. No dobra, w każdym bądź razie troszeczkę się zmieniło. Chyba wszystko, co do tej pory zebrałem, jeżeli chodzi o metal, e, czy też większej ilości surowców, w tym mięso, e, niestety zniknęło z racji na to, że jedna z modyfikacji H G S, H G Stacking Mod został usunięty przez jego autora. Także no cóż, prawdopodobnie musimy wszystko na nowo nadrobić, jeżeli chodzi o jakieś tam większe ilości. Chociaż tego też nie było jakoś super dużo, także może nie będzie źle. Przez chwilę mi mignęło sześćset procent. Właśnie, sześćset procent strzelba, proszę bardzo. Także jak tylko będę miał możliwość, to oczywiście sobie to pozbieram. No i cóż, między odcinkami sobie tutaj troszeczkę polatałem. Alfę Dodo? To nie jest Alfa Dodo. Gdzieś tu był Alfa Dodo, bo go przywiozłem tutaj. Chaos Dodo. Okej, to, to niedobrze. Gdzie jest ta Alfa? To, o, jest Alfa Dodo. Właśnie, ją sobie tu przetransportowałem. Chcę ją oswoić, tylko nie mam ani cytryn, ani nic w podobie. No, no bo tak jak mówię, no wszystkie gdzieś tam surowce poznikały, które były o, zależne od tej, od, od tej modyfikacji, a ja niestety nie ogarnąłem tego i się po prostu, o kuźwa, i się po prostu zalogowałem, przez co straciłem. Trudno, bywa, shit happens. To jest Ark, tego nie ogarniesz, to są e, no, prywatnie robione modyfikacje przez osoby związane z Arkiem, no i mają jak najbardziej prawo usuwać swoje rzeczy, tak? Także no cóż, okej, nie przedłużając, ja idę sobie pozbierać różne przedmioty, o ile tylko będę w stanie wskoczyć z powrotem do bazy, co może być dość ciężkie do wykonania. No i dalej będziemy się zajmować oswajaniem kolejnych stworzeń. Okej, chyba się udało, taką mam nadzieję. Wejdźmy, poszukajmy Moszopsa i trzeba też zebrać nasiona, bo chyba tego też nie mam. Na... No właśnie.
Na pewno potrzebujemy cytrynę. Także ją tutaj dajmy. Ona powinna powolutku, powolutku już sobie rosnąć. Pięknie. No i z kolejnych rzeczy, które też chciałbym jak najbardziej zdobyć, to będzie gotowane mięso. Pytanie, czy ja mam jakiekolwiek mięso. O, jak najbardziej to też podniesiemy. Im więcej jaj-, jajek, tym lepiej. Kubkę też możemy w sumie wziąć. Weź, weź, pewnie. Myślałem, że ty jesteś kupą, a ty jesteś Dodo. No dobra, dobra. Te są już wyrośnięte, także zaraz będą produkować. O kurczę, jak dużo tych jajek. Jakoś przedtem nie chciały nam tylu, aż tylu robić. Teraz całe szczęście się to zmienia powolutku. Bardzo mi się to podoba. I teraz tak, na kolejne rzeczy alfy. Alpha, kibble. Gotowane mięso, cytrynę już mamy, włókno będziemy mieli, to nie ma problemu. A właśnie te gotowane mięso. Tu był gdzieś campfire. I potrzebujemy do tego surowego mięsa. Pewnie. I drewna oczywiście. A drewna pewnie nie mam, znając życie. Dokładnie. I także cóż, lecimy zebrać sobie troszeczkę. Mam nadzieję, że nic tutaj się nie zrespiło. Swoją drogą będę teraz szukał jakiegoś fajnego miejsca na nową bazę, bo tam jest trochę mało. A ta półeczka jest generalnie mała. I troszeczkę myślę, że nam nie do końca będzie wystarczała w e, najbliższym terminie. Co ja zrobiłem? Nie to chciałem. Już wyłączam, bo no, prawdopodobnie są ludzie, którym przeszkadza, jak są te opisy, tym bardziej, że niektóre są niestety długie, jak chociażby prymitywny kamienny kilof, bo dlaczegoż by nie. I dobra, to mamy. Karabin snajperski jest spoko, a jeszcze bardziej spoko by były naboje do tego karabinu. Kwestia tego, jak jest, czy jesteśmy, jak możemy je stworzyć, to też jest sprawa, którą wypadałoby prędzej czy później rozwiązać. Mamy już pierwsze mięsko, czyli chyba pierwszego kibla możemy zrobić, czy jeszcze nam... Nie, włókna nam będzie brakowało. A tu gdzieś zostawiłem włókno. Nieroztropnie. Zbierzmy sobie parę tysięcy. Pięknie. No, także w op-, ust-, Boże, ustawieniach, w opisie filmu jak najbardziej załączę modyfikację, na którą tu wymieniłem. Jest to bezpośrednia kontynuacja od innego użytkownika, po prostu zmieniona nazwa, także to jest też fajna opcja, że ktoś coś takiego zrobił, tak? Teraz tak, ki, b, b, l, elemental, alfa jest alfa, możemy to już uczynić jak najbardziej. Zobaczmy, czy jeszcze jedną też. No i teraz pytanie się pojawia. Elemental Kibble, potrzebujemy alfa jajko. I prastare gotowane mięso oraz ziemniaki. Ziemniaki prawdopodobnie też mam. A, nie mam.
Nasiona. Nie, one chyba inaczej trochę wyglądały, jak takie... No jak ziemniaki w rzeczywistości, tylko mniejsze. Także też by się przydało to nadrobić. Amunicja? Może? Strzały? Przydałyby się też, tak myślę. Syty, ży, ały. Nie ma. Arerow. Tak jest, tutaj dopiero. No dobrze. Oswójmy tego Alfa Dodo. Czy on dalej jeszcze zawędrował? Czy gdzieś tutaj dalej się kręci? Kręci się. Wspaniale. Bardzo mnie się to podoba. Oczywiście nie mogłem trafić, bo czemu żebym miał? Znowu. Wiecie co? No i właśnie, teraz masz mało życia. Kuźwa, czemu go uderzyłeś? Ja pierdziulę. No dobra, trudno. Trzeba szukać nowego po prostu. Co to, stymulant? Niestety tak. A wszystko przez pterka, kurde. No, Hesperonisy w wersji alfa. To może być godny przeciwnik. Godny pożałowania oczywiście. Dasz się trafić? Dziękuję. No proszę, z niego też dostaliśmy organiczny polimer. Fajnie. O właśnie, to chyba ciebie słyszałem. Szczylołeś, panie kolego. No dobra. Lećmy dalej. Nie, do ciebie się nie zbliżamy. O, piła łańcuchowa. Kurde, to może być przydatne. Pytanie, czy ja będę... Czy to będzie w miarę bezpieczne, żebym ja się tam dostał? Nie. Tam jest demonik Kapro. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Tak to się nie będziemy bawić. Coś tu szczylo. Co to szczyla? Pewnie demonik Kapro. No ale cóż. No tu jest jakieś zbiegowisko Dodo. Czy któryś z was jest alfą? Jest alfa Dodo. Pięknie. Biały. Bardzo mi się podoba biało-czerwony w sumie. Czyli takie prawilne polskie Dodo. Kurczę. Ha! Ładnie. Podoba mnie się to Megaszelon. Czy my nie tutaj mieliśmy gdzieś bazę przypadkiem? Bo teraz już nie jestem pewien. Cały czas gubię tą bazę. Gubię się w ogóle na tej mapie. A, no pewnie, minąłem. No dobrze. Jak tak, to tak. Eee, dobra. Czy proszę nie atakuj go. Pięknie. I dajemy tobie jajeczko. Pewnie, że tak. Potent narkotyk nie jest ci potrzebny. Ciebie nie chcemy. Chcemy za to miejsce tutaj. O, tak pięknie.
No i dobra, jak zje, to, to już będziemy mieli dostęp do alfa jajek. Bardzo ładnie. Toxic Zombie Dodo. W międzyczasie może uda się... O, już się oswoił. Szybko poszło. Niski poziom, ale nie poziom jest tutaj ważny, jak to się mówi. No i pięknie. Kolejne strzały. Zobaczmy. Ichtiornis zwykły, Parrot zwykły, Demonik Dodo, Chaos Dodo. I to jest Tame Passive. No dobra, niech tak będzie. Was w sumie chyba już nie będziemy potrzebować. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie, zostaw to. O, i Alfa Dodo jest większy niż te zwykłe. Bardzo fajnie. Ładnie on wygląda. Bardzo mi się podoba. Z tymi czerwonymi rączkami. Hmm, śmiesznie. No i koniec końców nie, nie poszukałem nawet. Czego nie poszukałem? Ziemniaków, nasion ziemniaków. Także nadróbmy to na szybko. Muszczops, moszczops, niech będzie. Pokaż. No i pięknie, mamy nasiona też ziemniaczków. Bardzo mnie się to podoba. No i super. Ziemniaki też powinny już się robić. Cytryny to strasznie szybko rosną. No dobra, i póki on robi jajka, póki próbuje robić jajka, nie wiem, czy mu się uda, to jakoś super szybko, my pójdziemy w międzyczasie sobie, no nie tak, my pójdziemy sobie w międzyczasie poszukać metalu, bo przydałoby się trochę nadrobić i może znaleźć też obsydian w końcu. Coś kojarzę, że ostatnimi czasy był w tym miejscu, ale nie jestem szczerze mówiąc pewien. Tytan leśny. Fajnie by było go pokonać. O panie, ile tu jest Dodo. I Chaos Dodo. A to niedobrze, z nim nie chcemy się zadzierać. Jesteśmy na pustyni. Znaczy no prawie, powiedzmy. Na skałach pustynnych. Może to... O, co to takiego? Artefakt łowcy. Biorę, może się przydać. No i drugi od razu się pojawił, tylko drugiego to chyba nie podniosę. Tak mi się wydaje. No, bo nie mam tej modyfikacji, że mogę podnosić więcej jak jeden. Trudno. Nie przeszkadza mi to aż tak bardzo, jednakże chciałbym może zdobyć właśnie surowce. Gacha byłby też fajny. Hmm. W sumie oswójmy go. Chyba będziemy w stanie nawet. Wracaj. Przyjacielu, powinieneś wrócić to zjeść. Albo usiąść i wtedy ci damy. Tak się chyba gachy oswajało. Dobra. I teraz łap to. I szamaj sobie.
Powinieneś być zadowolony. pięćdziesiąt osiem kamienia potrzebujesz. W razie czego wezmę trochę więcej. No i w sumie możemy też sok z kaktusa, dlaczegoż by nie? Ten już widelec będzie potrzebny. Nie, już prawie zjadłem alfa kibble. Nie, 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 gro. Tak to się nie będziemy bawić. Pięknie, gacha został oswojony. Mamy na maksymalnym poziomie. Bardzo mnie zastanawia też, co on będzie nam wytwarzał. Miejmy nadzieję, że coś dobrego. No i dobra, Welonozaur nie interesuje nas niestety. Kurczę, trochę się zastanawiam, czy tutaj to jest dobry pomysł, żeby tam wlatywać. Raczej nie, raczej to jest beznadziejny pomysł. No dobra, mamy mantisy. Postaramy się je również zebrać, chyba. No dobra, przynajmniej jedną się udało. Tu już jesteśmy na plus. Zawsze troszeczkę polimeru, jak to się mówi. Mamy kolejną samicę Alfa Dodo. Może i się przyda. Hehe. I no dobra, teoretycznie właśnie gdzieś w tych rejonach coś, coś się zepsuło z lagami. Okej. No dobra. Już powinno być ciut lepiej. Co to kuźwa było? Kuźwa, uciekamy. Dobra. E, to definitywnie nie jest bezpieczny rejon. E, a chciałem tylko troszeczkę metalu zebrać. Kuźwa, mać. I zostało mi raptem dwadzieścia F P S-ów. Co tam się odwaliło? To mnie bardzo mocno zastanawia. E, no dobra, ale mamy przynajmniej metal. Tyle dobrego. No dobra, całe szczęście przy dwóch tysiącach wagi, e, Boże, dwóch tysiącach metalu jeszcze pterek jest w stanie się ruszać. E, bardziej mnie zastanawia, kuźwa, gdzie my jesteśmy, że to... Boże.
Przeraziłem się. Naprawdę podskoczyłem na fotelu. Ja pierdziu, ja sobie stąd idę. Więcej tu kuźwa nie wracam. Ja zostaję przy, przy mie- w miejscu, gdzie, gdzie moja baza jest i, i będzie fajnie. Więcej się z nimi nie bawimy, bo naprawdę zawał miałem praktycznie gwarantowany. No ale dobra. E, koniec końców wyszło dobrze. Bazyliszek na dnie. Mm, no dobra. To, co, to, to jest to, co oznacza stoczyć się na samo dno. No okej. Już poznaję te widoki. Jesteśmy zaraz obok bazy. Czyli udało nam się wrócić. To jest o tyle dobre. Chyba. Tak? Tak. Jezus Maria, też się bałem, że znowu gdzieś zabłądziłem. No ale dobra, powinny już być cytryny, powinno być wszystko, powinno być pięknie. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o to, mm, poproszę drewno, metal. A struktury personal inventory, refining forge. Dlaczego nie? Drewno, metal i jeszcze Aldinos. Nie, dalej nie ma. Dobra, i teraz jak to zrobimy jeszcze raz. Bladego pojęcia nie mam, dlaczego to nie działa. Naprawdę. O, i teraz się przeniosło. Musiałem to, coś tam musiałem poprzestawiać. No dobra, idziemy teraz po to. Jeszcze przydałoby się troszeczkę, przynajmniej drewna. Fabled, Fabled Tricer też jest. Wygląda spoko. Weźmy trochę wody, się napijmy. No i dobra, to szczerze powiedziawszy powinno być wystarczająco, żeby osiągnąć nasze kolejne cele. A mamy, nie mamy jeszcze alfa jajka, szkoda. Za to możemy wyłożyć alfa dodo kolejne. Już mamy dwie sztuki, bardzo ładnie. No i fajnie by było, gdyby rzeczywiście te jajka nam obecnie chciały dać. Moglibyśmy kolejny tier, tak na dobrą sprawę, już odblokować sobie. Zobaczmy, jak to tutaj jeszcze wygląda. Ziemniaków również już mamy. Pięknie. O, to wrzucamy tu, tu. To możemy też tak po prawdzie wrzucić. To nie jest nam nic potrzebnego. Mm, tą siekierkę, bo to blueprint był, dokładnie. Tak samo mogę wrzucić. E, I kolejną rzeczą jest, po pierwsze mamy to, to mi się podoba. Po drugie, można by prastare surowe mięso, nie rybie, tylko zwykłe, też wrzucić, ponieważ będziemy potrzebowali mieć je ugotowane w przyszłości. E, czy jak ja was posmyram, to to coś mi da? Czy też nie bardzo? Hmm, nie wiem, a chciałbym wiedzieć. E, dobra, drewno. Drewna jeszcze nie mam, także za chwilę to nadrobię.
Skoro już i tak jesteś z nami, to postaramy się ci dać troszeczkę zajęcia. Stone, nie, kamień, tak. No mało. Zaraz pozbieramy ci więcej, żeby nie było. Będziesz może nam wytwarzać różne przedmioty. Byłoby fajnie. To na pewno. I zerknijmy, co jeszcze on może tak na dobrą sprawę wytwarzać. Ciekawe, czy kryształ też się nadaje do tego. No Jesus, chyba kolejny ten Hesperonis Alpha tym razem. No dobra, może nie będzie tak źle. Choć się zapowiada, że może być dość niedobrze. Ehm, rzemiosło zwiększmy tobie. Dlaczegoż by nie? Pięknie. I zobaczmy, co możesz produkować. Słoma, kamień, fragmented perły. Dobra, rób perły jak tak. Zobaczmy od razu. Buty prewencji mogą być. Aczkolwiek, no cóż. Tyłeczka nie urywa, jak to się mówi. No chodź tu, ziomuś. Śmiesznie płyniesz. Wydaje mi się, że nie powinien zadawać zbyt dużych obrażeń. No ale to wyjdzie w praniu. No i niech odpuści w końcu, w końcu sobie. Dał się? To ty jesteś? Nie, to jest Lajstro. A ten dalej za mną biega. Dobra, on stracił w końcu zainteresowanie. Ile można, kurczę. No i dobra. Teraz jak to już będziemy mieli wsiśćko. Dlaczego ty wy nie chcecie mi robić tych jajek? To mnie zastanawia dość mocno i poważnie. Chciałbym jednak, żebyście to zmieniły. Bo tu już dostałem trzecie jajko Toxic, a od was dalej nic. Szkoda by było, gdyby tak zostało. O, drewna nie ma. Ups, zbierzmy po dziesięć. No dobra, a bullet jak się wytwarza? To też jest dobre pytanie. Bullet. Wszystkie sobie odblokujmy. Nie, nie mogę. Muszę po kolei wszystko. No dobra. Niech tak będzie. Czy nie? Karabinowy, kara... Amatorski nabój karabinowy, dobra. Okej, proch strzelniczy. Bez sensu jest to, że nie chce mi się to wszystko naraz odblokować. Karabinowy. Bullet. Dobra, udało się. Zobaczmy, jak wygląda tworzenie takich rzeczy. Bullet. Cement, proch strzelniczy.
Primal. Okej, czyli to w sumie moglibyśmy. Z tym będzie większy problem, ponieważ trzeba proch strzelniczy i cement. No dobrze. Jeżeli chodzi o sam cement, cement pewnie. Dobra, mamy alfa jajko. Jest dobrze. I dwa toksik jajka. Wspaniale. A, tylko tak, ja chciałbym zobaczyć, jak się tworzy ten cement. W miarę możliwości. A z tym widzę, że nie mogę. Kurczę, podejrzewam, że to wszystko przez tą modyfikację, że mi tak napsuła szyków. Zobaczmy, no pewnie. Mm, chityna, keratyna, dobra. Wytwórzmy jak najwięcej możemy. dwieście siedemdziesiąt osiem. Pięknie, niech to się robi. Jak najbardziej. A my w międzyczasie, tak po prawdzie moglibyśmy so... O, kolejny kryształ. Kurczę, jednego nie zebrałem chyba. Tak mi się wydaje. Perły również są w cenie. Jak najbardziej. Dobra. I teraz tak. Elemental Kibble. Jedną sztukę bym poprosił. Toż ma... A, dwa jajeczka potrzebujecie. A to kurde spryciarze. I no to cóż, jeszcze poczekamy sobie. A w międzyczasie w sumie mogę, mogę dalej wytwarzać przedmioty. Mamy troszeczkę cementu. Go chyba jakoś specjalnie dużo nie było potrzeba. Mam taką nadzieję, bo się nie przyglądałem. E, bullet. No powiedzmy, że nie potrzeba tego aż tak dużo. Zaawansowany nabój snajperski, naprawdę? Zaawansowany nabój snajperski trzeba w fabrykatorze zrobić. Kurczę, sprawy się komplikują coraz bardziej. Fabrykator. No dobra, no to to nie jest jakoś fabricata. Zróbmy to w ten sposób. I to powinniśmy już tutaj chyba nie, czyli S plus crafting table na pewno. Fabricator. Yes, please. Nitrokalit. A nitrokalit potrzebujemy. O kurde, jakie łańcuszki się z tego robią. No dobrze, podnieśmy również to. Podnieś jak najbardziej. To też podniesiemy. Bo to już jest zbagowane niestety. No i to postawimy bliżej troszeczkę siebie może. Oki. Tu mamy cement, dalej niech się wytwarza. Nitrokalitu pięćdziesiąt sztuk, jeżeli łaska. E, kamienia będzie brakowało. No dobrze, czyli znowu lecimy po coś, tym razem po kamień. Tutaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie żałujcie. No i cóż, do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!